Witajcie ponownie w kotłowni. Zadawaliście mi sporo pytań odnośnie palenia w tym piecu. A najważniejsze brzmiało, jak ominąłem problem zawieszania się opału. U mnie problem występował bardzo rzadko. Tam zawiesiło mi się raz czy dwa. Ale też był problem, że trociny nie wychodziły całkiem z zasobnika całkowicie. Tworzył się taki lej, trocina się trzymała trociny. Nie było tego poślizgu, więc pokombinowałem i wstawiłem zwykłą donicę plastikową kupioną w kwiaciarni. Jej wysokość to około sześćdziesiąt centymetrów. U góry ma trzydzieści pięć centymetrów średnicy, a u dołu piętnaście. Jest to donica stożkowa. Yy, odciąłem z niej denko i wepchnąłem donicę tak, aby dotykała praktycznie ślimaka. W ten sposób uzyskałem strome ściany, po których łatwo opał się osuwa. Nie ma problemu z zawieszaniem. Ani razu mi się nie zawiesił opał w zasobniku i schodzi on do końca, więc to działa. Nie ma tego tarcia, jakie było między trocinami, więc też nie ma problemu. Możecie też wstawić zwykłą rurę P C V, ale wtedy rura będzie miała piętnaście na piętnaście centymetrów i będzie wchodziło Wam tam mało opału. Albo redukcję z piętnastu centymetrów na trzydzieści od razu, ale to też w tej redukcji będzie uskok i na tym uskoku Wam będzie się zawieszał opał. Więc pokombinujcie tak, żeby to było jakby spadek jednostajny, bez żadnych załamań, gładki i będziecie mieli problem z głowy. Dodatkowo obsypcie sobie donicę dookoła trocinami lub ekogroszkiem, żeby ona się nie ruszała, a u góry zróbcie pierścień z blachy albo z kartonu, tak jak ja, żeby powiększyć zasobnik. U mnie przy moim domu, przy moim ogrzewaniu zasobnik starcza na dzień. Przy takich mrozach jak teraz mamy minus dwa, w nocy minus trzy, tam koło zera w dzień, tak? U mnie tam cały czas ktoś jest w domu, więc nie ma problemu, ktoś tam zawsze dosypie. Ale jak chcecie mieć większy zasyp, to musicie kombinować. Zróbcie tak, żeby było wszystko stromo i gładko. Drugie pytanie brzmiało, czy ślimak mi się nie zacina podczas podawania tego opału.
Nie zacina mi się ani razu, ale był przypadek, gdzie testowałem ten opał u chłopaka. Miał piec sto pięćdziesiąt kilogramów, więc kosz odchodził bardzo daleko od, od pieca i ślimak był trzy razy dłuższy od tego. Miał około osiemdziesiąt centymetrów. Silnik był taki sam, takiej samej mocy i się zatrzymywał. Huczał, buczał, nie dał rady ruszyć, więc u niego to nie dało rady. Nieważne, czy mieszało się dwa do jednego, trzy do jednego, nic nie pomagało. U mnie piec jest z Pleszewa, dwadzieścia kilogramów mocy. Tam w Pleszewie jest kilkaset firm, więc nie powiem wam do, dokładnie, jakiej to firmy jest piec. Musimy sprawdzić w książce serwisowej, ale to jest zwykły piec na ekogroszek, bez żadnych wydziwień. Tu nic nie ma, żadnych czujników dodatkowych, czujnika spalin tego, tego typu. Podajnik też jest zwykły ślimakowy, EcoPal, więc tu nie ma za bardzo o czym mówić. Retorta też jest zwykła, nieobrotowa. Popiół po takim paleniu jest idealnie, popiół jest idealny, pył, bez żadnych grud. Piec jest czysty, wystarczy go czyścić raz na dwa tygodnie. Osadza się jedynie pyłek, żadnej sadzy, nie ma nic. Więc dla pieca na pewno jest zdrowiej. Wytrzyma długo. A, nie powiedziałem wam najważniejszego. Od ponad tygodnia palę w tym piecu samymi trocinami. Samymi trocinami. Kto by pomyślał, żeby, że się da w piecu na ekogroszek palić samymi trocinami. Ale mi się zdaje, że musicie wstawić taką rurę, bo inaczej wam to nie pójdzie. Bez tego to nawet nie ma co działać, bo będziecie więcej się denerwować z tym zawieszaniem opału, niż będzie z tego pożytku, tak? No palę trocinami. Bałem się zimą. Wiadomo, dla pieca by coś się stało zimą, to ciężko by było. A teraz palę samymi trocinami, nieważne co idzie, czy pył, czy wióry, jaki mam dostęp do jakich trocin, tak palę. I piec mi nagrzewa. Piec ustawiony jest na sześćdziesiąt stopni. Jedynie pracę w podtrzymaniu zmniejszyłem do pięciu minut, było na osiem minut. Dmuchawę też sobie przysłoniłem. Tak na trzy centymetry, żeby otwór był. Dmuchawa jest W P A.
Dmuchała, dmuchała chodzi na bardzo niskich obrotach. Cofki nie miałem nigdy w ślimaku. Na czujnik temperatury nie wyczuwał większej zmiany temperatury. trzydzieści trzy stopnie to jest maksymalnie, co było u mnie, trzydzieści cztery. Wodę grzeje, podłogówkę grzeje i trociny dają rady, radę. Bo na tamtym filmiku pokazywałem wam yy, mieszankę cztery do jednego. Więc yy, zwiększyłem też do pięciu do jednego i sobie pomyślałem, jaki jest sens mieszania, brudzenia się w tym, jak można spróbować samymi trocinami. No i zaryzykowałem i na razie palę od ponad tygodnia. Jest dobrze, więc musi być dobrze dalej. Metraż domu, jaki ogrzewam, to jest sto sześćdziesiąt metrów, w tym trzydzieści metrów garażu. Dom jest nowo postawiony, ocieplony piętnastocentymetrowym styropianem grafitowym. Temperatura w domu to około dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech stopnie. I trociny dają rady. Same trociny, już bez ekogroszku. Teraz więc praktycznie palę darmowo. Jedynie to, co, to, co prąd muszę, muszę zapłacić, ale to jest znikoma ilość energii, jaką pobierze piec. No i spróbujcie sami z tą rurą, bo słyszałem, że piszecie, macie problemy z zawieszaniem się opału. Też miałem, nie dziwię się wam, was to denerwuje. Spróbujcie, pokombinujcie, nic to nie kosztuje. Trochę zabawy. Z własnej ciekawości nawet spróbujcie. A może to przyniesie skutki pozytywne, więc powodzenia przyszłym palacz-, palaczom i do zobaczenia w następnych filmach.